Jest takie powiedzenie, kłamstwo ma krótkie nogi. Tymczasem nasza władza kłamie praktycznie bez przerwy i zupełnie się nie przejmuje, że za jakiś czas kłamstwo okaże się krótkonogie. Pieniądze z Unii są już załatwione, mówi władza. Jeszcze nie są, mówi Unia. To na co władza liczy, gdyby się okazało, że jednak nie były? Albo, pamiętają Państwo na pewno, premier Morawiecki ogłasza: dogadałem się z premierem Czech w sprawie Turowa. Czesi wycofują skargę. Następnego dnia premier Czech mówi: nie wycofujemy i żeby było śmieszniej dodaje, że w ogóle o tym nie rozmawiali. Nogi kłamstwa skrócone prawie do zera. Ale Morawiecki wciąż tak samo z żelazną konsekwencją. Dlaczego? Bo władza odkryła, że w Polsce kłamstwo można stosować tak jak niektóre lekarstwa, dawać do połknięcia kłamstwo o przedłużonym działaniu. Morawiecki ogłasza, że załatwił, ludność się cieszy, potem się okaże, że kłamał, ale ludność będzie pamiętała tę radość, jak ogłaszał. A premier Czech pewnie skłamał. Ogłaszamy pieniądze z K P O załatwione, o jak fajnie, a potem jakby się okazało, że Unia wciąż nie daje, to ludność zapamięta, że Unia jest wredna, a nam, władzy, będzie pamiętała tę radość, że pieniądze już są. I ludność będzie się cieszyć jeszcze, jeszcze długo po tym, jak Polska ogłosi niewypłacalność. Kłamstwo miało kiedyś krótkie nogi. PiS je wydłużył, ubrał w nieprzemakalne gumofilce i jeszcze postawił na szczudłach. Jedyna nadzieja, że na szczudłach łatwo się wykopertnąć. Oby jak najprędzej.